Siemaneczko widzowie, mamy pakiet Gimoto, macie taki kod rabatowy E O P A dziesięć, macie na cały asortyment dziesięć procent taniej z tym kodem na gimoto kropka p l. Lecimy, zaraz wam pokażę, co zamówiłem, bo trzeba zrobić w końcu serwis Can-Ama pierwszy. I tak robimy go troszkę przed czasem. To wam powiem może później, jak nie zapomnę, ile jest kilometrów, bo kolejną część będziemy dogrywać, nie wiem kiedy. Cyk. Ale około kilometrów będzie trzysta coś, niby pięćset miałem zrobić, ale... Także tak to się prezentuje. Mamy tutaj, ha, elegancką szybkę do nowych gogli, które są tutaj. Nareszcie nowe gogle. Teraz tak, olej. Normalny do yy, Can-Ama pięć W czterdzieści. Wlepeczki od Gimoto. Elegancko. Koszulka Gimoto. Olej przekładniowy. Tu są dwa oleje przekładniowe. Jeden jest siedem, siedemdziesiąt pięć, tak, siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, a drugi sto czterdzieści. Dziwna. Ja pierdzielę. A, później się sprzątnie. Druga koszuleczka Gimoto. Wszystko mi leci. Jeszcze więcej wlepek. To na boczek tutaj. Dobra, tutaj coś jest. Filtr oleju. Też do Can-Ama. Tu mamy chyba te kominy tak zwane. I tu mamy co? Dwa kominy i breloczki, takie, do, takie smyczki do kluczy. Także tak się prezentuje zamówienie. Lecimy z serwisem gimoto kropka p l, E O P A dziesięć. Będziecie mieć taniej. A, zapomniałem tego wyjąć. Jak na styk? Na szerokość jeszcze zostaje. K T M wchodzi na styk. No i co, trzeba by go trochę zagrzać, nie?
No trzeba mu dać na zimę.
Do końca? Czemu nie pali? A, bo nie ten guzik. Nie no, jaką przejechać tu nim? Tak. Tam do lasu i z powrotem. Garaż wysprzątał inżynier, proszę państwa.
Jak to, to tak jest codziennie, a nie?
Codziennie, od święta tylko. Jak wie, że nagrywa się, to tak.
Ciska.
<laughs> Już bieg wysoki. Tryb sport na zimnym. <laughs> Lecimy.
Maszynę trzeba dogrzać, proszę państwa. Szybka przejażdżka i zmieniamy olej i tak dalej. Także zostawcie łapkę w górę, suba, proszę państwa, i co? Lecimy na garaż do inżyniera. Powiedzmy. Uważaj, bo to koło to może nogę złamać. <laughs> Jakie wielkie.
Nie no, tak źle nie będzie.
Co?
Najwyżej palce połamiesz i tyle. I cyk, wartość garażu dwa razy wzrosła.
No. <laughs> No w sumie. Ale no tu to masz sprzęt.
No człowieku.
Ja. <laughs> No, w tym wieku to już takie zabawki się kupuje.
Poczekaj.
<laughs>
<laughs> Zobaczysz, co tu będzie. <laughs>
Co będzie?
Słaba robimy. dwanaście koni, jedenaście i pół, no.
jedenaście i pół. To nawet nie jest dwanaście.
No, prawie dwanaście.
<laughs> Prawie dwanaście koni. No nic, trzeba by to kiedy w teren wziąć. No i tak to wygląda. A, wziąłem naklejkę sobie nawet wziąłem Dzimoto. Rzeczy trzeba wyjąć. W procentach jest dziesięć procent szans, że to wszystko jest dobre.
Wiesz, byle filtr olej był git.
A, a, a olej to już byle jaki.
Nie no, olej to tam wiadomo. Taki zamówiliśmy, jaki miał być, nie?
No w sumie tak.
No. A reszta to... To najpierw chyba silnik wymienimy, nie?
No. Co?
Silnik najpierw wymienimy chyba, nie?
No chyba tak, no. Umiesz czy?
No, tu widzę, że jest śrubka spustowa, to szybko pójdzie.
Aha, od spodu jest miejsce tak samo. Nie trzeba, no.
Tak, nie trzeba, nawet nie trzeba go podnosić za bardzo, nie? No bardziej mnie te, w tych cyfrach tam interesuje, jak tam podejść.
I... No. Jak zepsuję, to wszystko.
Bo nawet na necie patrzyłem, to ci powiem, że nie ma jakichś takich filmików, żeby to tam zajrzeć, no.
Tak? No to będzie zaraz. O.
Odtłuścić ci?
Już sobie odtłuściłem.
Paluszkiem odtłuścić.
<laughs> To długo potrzyma. Ale mam jeszcze parę, także. O. No i od razu lepiej.
Czekaj, już się zajrzę tam pod niego. Gąbeczki się człowiek dorobi.
I <laughs> coraz będzie bardziej wyposażony ten garaż tutaj jest. <laughs> Gąbeczkę na pewno z roboty przyniósł.
Kurwa, ten wydech nagrzany? Człowieku.
Tak? A co ja tu się przejechałem?
Kamienie?
O, tam powoziły się. Kurde, oleju będzie content.
No gdzie kurde mi chcesz tu oszukiwać ludzi?
Co?
W sumie.
Potem weźmiemy magnesem ten i kulkę wyłowimy.
Ta, a później... A później jak będę chciał CanAma sprzedać, to będzie... A co to za kulka była?
Coś wypadło.
Coś... Możemy dać, tylko że to na koniec...
To, to potem dodasz do...
Na koniec to pokażemy, że inżynier tu oszukał.
No.
<laughs> Także kulki nie było.
Też powiem.
Oszustwo. Dla fabuły, dla, wyś...
Oszukał widza.
dla wyświetleń leci metal z oleju. No i zaczynamy.
Spokojnie.
Spokojnie, rwie się. Spoko, spokojnie.
Robię się do jazdy.
No i takie, takie serwisy to rozumiem tu na blaszaku, a nie w serwisach.
No, gdzie to serwis będzie jeździł?
Tu, tu na tym blaszaku w lato gorąco, w zimę zimno.
No człowiek.
W zimę to tu się wystać, proszę państwa, nie dało. No, no, nogi zamarznie.
Tak było. To potwierdzone info.
Nie, musiałem samochód wcześniej odpalać przed wyjazdem, <laughs> żeby sobie stopy zagrzać w aucie. A w sumie u mnie tak grzeje, jak, jak wcale. I od spodu cyk, jaki kluczyk tam mamy?
Wiesz co, chyba siedemnaście.
Siedemnastka.
Albo jeszcze mniejszy.
No, zara tam, <laughs> zara tam włażę.
siedemnaście.
Sprawdzałeś filmy, jak się robi?
Nie patrzałem, bo nie ma nic nawet, chyba.
Serio nic nie ma?
Szukałem, ale coś tam było.
Z takich, z takich maszyn.
Nawet książki serwisowej nie ma, musisz kupić.
Co, do tego?
Mhm. Wiesz, on jest wyprodukowany w Meksyku?
Ten quad?
<laughs> Silnik bynajmniej.
No co ty opowiadasz?
<laughs> Made in Mexico.
Tak jest napisane?
<laughs> No to tu, na tej tablicy, no.
Gdzie masz napisane? No i faktycznie, ma... <laughs>
Meksykanin.
Quada mi z Meksyku przywieźli. <laughs> Ej, to nie wiedziałem.
Musisz w tym kapeluszu takim jeździć teraz.
Sombrero. To... I sangrię popijać. Na... <laughs> Nie, sangrię to chyba, czekaj. To, to w Hiszpanii, a w Meksyku to... Co tam? A, tequilę.
No.
Co, poluzowałeś jeszcze?
Luzowałem tylko smutno.
No tu proszę.
Słuchaj.
Ze stacji ukradł. <laughs> No ja, co?
Nie, z Biedronki.
<laughs> Pieczywo brał i się nazbierał.
No. A, mi się wzięło tak akurat.
No. No, później po tym oleju łapy domyć. Ładnie leci, czy?
No jak zwykle garaż zajebany.
O, czy... Ej, nie, no czysty ten olej w miarę, zobacz.
Jest, no co on ma przebiegu?
A widzisz go? Widzisz mnie?
Widzę, widzę cię.
Pokaż tu pokażę.
Ale nawet nie ma śmieci. Dużo.
Czysty olej. Nie ma? Opiłków żadnych?
No zobacz, co tu masz? Troszeczkę.
No, bywało gorzej.
Stary, mo stary motor wyciągniesz, to masz więcej.
Nie, no powiem ci, ten olej to jest luks, pierwsza klasa.
Wlewamy go z powrotem.
Wlewaj go z powrotem.
Kurwa. Ten będzie nam następny.
Przez, prze... <laughs> O, tutaj mi się podoba. O, z dachu, z roboty przyniósł.
Załatwił z pracy.
To i za <laughs> kawałek blachy z pracy załatwił. Wy...
Nie, bo tu jest taki myk, że do tego jest taki tunel jakby.
No.
To wkładasz. I to ci sypie tak, nie?
No.
A jak ja tam na działce, yy, wiesz, koszę, to mi się to zaraz zapychało, nie? I to, i to wiesz, odkręciłem, a jak tej blachy nie było, to ta trawa, wiesz, tak z pięć metrów za mną leciała, nie?
A i w... Musimy go nagrać dla fabuły.
No i ten. A tak to sobie, wiesz, to daje mi trochę, to tak, wiesz, blokuje, nie?
Jak, jak w żużlu mają te, te, te błotniki z tyłu, tak, <laughs> te, te, też jak zapierdzielasz, to musisz...
No, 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 gdzie? A u sąsiada przy płocie, jak kosiłem, to wszystko za niego leciało.
<laughs> No to w sumie fajna kosiarka.
Co ja my nie no. Trzeba to coś przykombinować.
Co to?
Amortyzator.
A, tu jest. Na sprężynie. Eee, no powiem ci.
Wczoraj byłem kosić.
Dużą trawę wysoką kosi normalnie?
Wiesz co, pierwszy raz jak pojechałem, to kurwa taka była trawa.
I dał radę, czy nie?
Ciężko było, ale skosiłem, nie?
No ale wolniej musisz jechać, czy?
Wolniej, no dużo wolniej. Zapycha się często, wiesz. No to też jest słaby silnik, nie? Bo są takie, co mają po dwadzieścia koni, nie?
No.
To już jest, kurde, siła, nie?
Wyjąłeś, czy nie? Filtr?
To jeszcze, jeszcze. Trochę to niech tam ścieknie.
No powiem tak, no wygląda identyko. No panie, patrz. Ident- idealny. Też jest sto pięćdziesiąt dwa napisane?
Nie wiem, bo to jest oryginalny. To będzie to samo.
Rotax. O, tu proszę. No Oliwii.
Teoretycznie powinno się go zalać olejem, ale tu jest taki, wiesz, układ, że no wiesz, olej sam nie wlejesz, nie jesteś w stanie wlać oleju, nie?
Tak? No.
Jak masz taki byś miał wkład, to tak, to możesz zalać, nie?
Łe, przecież to... Ma wskoczyć, czy?
No tak, to na docisk działa, nie? To weszło.
Dobrze masz te kółka, a nie jakieś ostre końce. <laughs>
No, tam na grzbiecie od, odbite było.
Kurwa. Idę stąd już któryś raz walłem w łeb. To nie jest przystosowane do ludzi z mojego wzrostu.
To jest niski garaż dla niskich ludzi.
No, <laughs> tak. Słuchówki. Czemu tak? Czy przetarłeś go?
Nie, tak wyciągnij.
To co, jakby za mało oleju było w ogóle?
Nie, no jest na końcówce chyba.
No coś tam jest.
Jest tłusty.
A gdzie to powinno być? Nie na tym, tym? Na tej kratce?
Wiesz co, no pomiędzy tymi zygzakami.
No.
No ale jak nie ma nic oleju w silniku, to co ci pokażę?
Spłynęłoby?
No myślę, że tak.
No w sumie chwilę stał.
Jest czerwony?
No jak ładnie leci. Świeży, świeżyzna. Czyli co, na oko i będziemy patrzeć ten.
Tak. Odpalimy go? Żeby tam sobie zaciągnął. Gdzie ma zaciągnąć? To jest minus tych bańkach, że nie widać, ile jest oleju, wiesz?
No właśnie.
O.
O, tu jest Luxter.
Zaraz będzie.
<coughs> Dzięki. Palę go nawet nie czekam.
Czekaj, czekaj.
Nawet nie czekam.
Zaczekaj.
No.
Pokręcę. To wszystko wyleci. No.
Już? Teraz to na złoto powinien kopcić po takiej zmianie.
Lepiej, żeby w ogóle nie kopnął.
No lepiej, że...
Styknie.
Mówisz?
Jakby było mało, to lepiej, żeby nie chodził. Na sucho.
No teraz to chyba ci nie pokażę tak fajnie.
No, ale to zaraz wyczyścimy sobie.
To od razu sprawdzasz? Nie czekasz aż ten zleci coś?
Proszę?
Od razu sprawdzasz? Nie, czy...
No, sprawdzę.
Tak?
No.
<coughs> Jak tam?
No, jeszcze muszę trochę dolać, widzisz? Bo jest przed tym.
A nie zleci jeszcze?
Może trochę zleci, ale to... Ja bym dolał jeszcze trochę.
No to lej.
To
Halo, halo, to jeszcze nie koniec.
Wracamy do gry.
<laughs> Wracamy tutaj, zapomnieliśmy o, o, o tych kalamitkach. No trochę tam podlazło.
No, posmaruję. Mogło być centralne smarowanie. To masz tylko, wiesz, w jednym miejscu.
O, wyleciał bokiem. No to git, to nie, nie weszło dużo.
No, praktycznie nic.
No to tam się trochę tak jakby zużywa to, nie? Wypukuje.
Znaczy wiesz, wypłukuje się raczej, nie?
No.
Piachu włazi. Kurwa, bez pomagania tym jeździ, to ci powiem.
No tu można jeszcze poziomy sobie ustawić. Nie wiem jak. Druga kalamitka. Pioch słychać.
Słychać piach.
Trzymać tam?
Albo byś pompował.
Czyli sześć miejsc, tak? Jest.
Sześć? Nie wiem, czy tam na tym wahaczu jeszcze nie ma. Bardziej ten. Aczkolwiek na razie tam nic nie widzę. Chyba nie ma, wiesz. Sześć miejsc jeszcze na tych, tych, nie wiem jak to się nazywa nawet.